Siemanko, z tej strony BlackNinja, witam was w kolejnym odcinku z gry Slime Rancher dwa, że lecimy dalej zatem. E, widzę, że tutaj już kolejne mm, zadanie albo rozmówka, kto ma sprawę, Wiktor i babcia. Zobaczymy. Czy coś ciekawego. Mm, masz coś ciekawego, czy tylko pogawędka? Okej, taka krótka pogawędka. Babcia, co tutaj pora? Mm, coś tutaj chce ode mnie? Ciekawego? No. Chyba nie ma zadań? Coś czuję, że w Slime Rancher dwa nie ma zadań. Ale może po prostu na razie nie mam, nie wiem. Tak czy inaczej mamy ważną rzecz do zrobienia. Chwilkę poszukałem i razem rzeczy potrzebne, czyli Jellystone i Debrinę do portalu. Tak, trzeba wreszcie portal zrobić. Tak. No elegancio. Teraz można będzie położyć portal. Mm. Także oczywiście jeden będzie tu koło domku. Install. Co jest? A, dobra. To działa inaczej niż myślałem. To działa w jedną stronę chyba nawet. No nie? Gdzie to jest? Uff. Chyba w jedną stronę, zaraz zobaczymy. Myślałem, że to będzie... Tak. Teraz to działa tak, że nie można sobie postawić dwóch portali, jeden to, drugi tam. Tylko po prostu sobie stawia się jeden portal. E, demolish, tak? Nie zniszczyłem, no nie? Co? To niszczy? No nie gadaj, kurczę. Nie, no nie mów mi, że jeszcze raz będę musiał zbierać itemy. Kurde, naprawdę. Te priny jeszcze będę musiał na nowo zbierać. Ajajaj. W sumie to jedną rzecz odkryłem ciekawą. E, tam, dobra. A dokładnie mówiąc, e, miejsce, gdzie respią się, kurczę, Hunter Slime. Tak, kurczę, jak szukałem tych rzeczy, no to kurczę, przy okazji znalazłem. No i nie zagłębiałem się za... po prostu tym razem i uznałem, że zostawię na razie to. I myślę, że to teraz w pierwszej kolejności zwiedzimy, myślę. To jest plan w sumie, co można by zrobić. E, może coś tam ciekawego znajdziemy? Poza tymi Hunter Slime'ami? Maybe. A to jest dokładnie tamtej dziurze na górze.
Tam jest, tam jest miejsce, gdzie Hunter Slime się respią. Oj, kurde, co jest? Teraz nie mogę wlecieć? What? Miałem maksymalną energię, a klucze wlecieć nie mogłem. Co tu się zadziało? Może z tej strony. A ty co? Poszedł mi stąd, kurczę. No, teraz się udało. O, i są tutaj te malutkie, ale już jednego sobie zebrałem po prostu plorta. Po to, żeby już połączyć te miodowe z tymi. Już jest tam połączone. Um, będzie sobie tam działał. Dobra. Co tutaj w sumie jeszcze ciekawego mamy? Tutaj jeszcze nie byłem właśnie. Kubery mamy. E, na pewno tutaj. Nie jest mi to akurat zbytnio potrzebne. Co to jest takie wielkie? Tu coś jest. To wygląda jak jakiś portal? I tam jest... Co to jest za motyl? Ej, no motyl jakiś, kurczę. Motylo, motylowy slime, kurczę, co jest? Motyl slime, kurczę. Zaraz podejdę do niego i zobaczę, co je w sumie. Czy owoce, czy warzywa, czy mięso. Eee, nektar? Co ja ci, kurczę, wezmę nektar? Flutter Gordo, to jest flutter, to jest tamten, wiem chyba, który nawet. Co to jest? Lul. Taka poświata. To się pewnie wydobywa z tamtego miejsca tam. Kurde. I tam jest coś to pewnie nowego w ogóle. Nowa miejscowa tam jest. Którą w pewien sposób pewnie trzeba odblokować. Coś czuję, że w podobny sposób um, jak ruiny. Albo jakimś guzikiem. Albo po prostu wystarczy wsadzić Gordo. Też może być tak, że po prostu włożyć po prostu odpowiednie miejsca te. A, kurde, jak się, e, plorty. Albo na przykład wsadzić właśnie Gordo, no. Dobra. Dobra mi to. To sobie pozbieram. Skoro tutaj jest. Można sobie pozbierać. A jest flutter slime'ów w sumie nie widzę. Może po drugiej stronie będą właśnie tam. Ale na pewno będę mógł je uzyskać, kiedy... Uuu, ładne slimy. Paddle. Paddle slime. Okej. Chyba cztery można było, albo trzy w jednym trzymać. Eee, w tym baseniku. Jest motyl. O kurde, e, nie ma miejsca. Weź to, wywal plorty, po co mi? Na razie. Flutter slime, ożeż kurczę. Ale nie wiem jeszcze skąd nektar zdobyć. Chwila. Diet, a no pewnie to jest nektar to. Hmm. Jak ja mam uzyskać nektar, kurczę? To jest dobre pytanie. To jakaś zabawka pewnie.
Kurczę. O, chodź, chodź, chodź. Pozbieram was troszkę, jak już tutaj jest, są nowe te. Hmm. No, chodźcie, zapraszam do mnie. U, kolejne. Nie mutujcie się, proszę. Motylki do mnie. Jeszcze jeden by się przydał. Było milusio. Widzę, że średnio. O, jest. Dobra. No i osiem mi wystarczy. Nie będzie można z czymś połączyć, wystarczać będzie tylko plorcik. A to co to? To o. No to jakby mógłby być portal pod tym? No to bo tak wygląda portal, więc tu jest portal. Do czegoś, nie wiem do czego jeszcze, co prawda. No, tego będzie można się dowiedzieć za niedługo pewnie. Tak, nic nie ma, dobra. Myślałem, że tam jakieś przejście. I można tam zlecieć delikatnie. Okej. A, to trzeba by jakoś pomyśleć, jak można nektar uzyskać. Tam jest Marcie. Zapewne tak. Już? Kurde, nie wiem, czy ryzykować. Nie, to nie jest Marcie. Jeszcze, tylko tu niżej będzie Marcie. Dobra. A nie, dobra, to nie jest woda. Myślałem, że to woda, bo skoro widzę wodę, to nie jest to woda. Spring pad, okej, do skakania. Spoko, to, może, to jest akurat rzecz, która może być przydatna. Sobie w których miejscach położyć. Łatwiej wyskoczyć. Dam radę tutaj wylecieć? Okej, etapami mogę chyba wylecieć. Eee, dawaj, ładuj, ładuj. Eee, stop! Rings. Chwilka, e... O, daj plorta. O, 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 nawet lepiej. Ring tight, ty jesz w ogóle. Fruit, veggie and meat. Jesz wszystko. Ale co jest twoje ulubione, chwila? Dobra. Co jest twoje ulubionym jedzonkiem? Nie masz ulubionych jedzonek. O kurka. Jest wszystko, ale nie masz ulubionego. Okej. No i wróciłem. Dobra. E, no to co, na razie te motylki wrzucę. Po prostu. O, wy sobie tam będziecie zaraz działać. E, w sumie nie ma na się miejsca na motylki. Kurka, właśnie. Uuu. Co ty tu robisz, dziadu? Dziadu jeden. Kurka. Nawet nie ruszaj się stamtąd. Ja muszę już, muszę znaleźć gdzieś miejsce. Ja mam miejsce nawet, chyba. A, bo tu wszystkie zapełnione, ale na drugim ranchu. Które tylko odblokowałem, nie pamiętam. Chyba te. Tak.
Teraz akurat miejsce się przydało. Te dodatkowe. Dobra. Ale wy chyba latacie. Aj, aj, aj. Kurka. Ja tu miejsca nie mam. Dobra, mam, mam miejsce w sumie teoretycznie. Mógł, musiałbym tylko to wrzu- wyrzucić. Eee... Gdzie tu jest klucze wyjście? Tu. Muszę to tylko wyrzucić ee, do schowka. Takowe rzeczy. No nie. Coś tutaj wyrzucaj. Dobra. I pani miodowy zaraz z tego się zbiorę. Tym od razu wrzucę, bo oni tak głodni są. Oj, wściekłe widzę. Bardzo zdenerwowane są. Trzymajcie, trzymajcie, wszyscy dostaniecie, oczywiście. Dobra, i ten miodowy gdzieś tutaj uciekł. O! Dziadu ty jeden. Tutaj naśmieciłeś, kurczę. No nieźle. Jak ty wyleciałeś w sumie stąd? Pewnie się zbugował jakoś. Kurczę. Tymi wybuchami pewnie się zbugował, coś czuję. Jest jedna możliwość. Um, ja... Aha. Akurat teraz update'uję, no tak. A, dobra. Sprzedaj. Yy, pozwólcie, że sobie trochę wezmę rzeczów. Bo ja muszę zarobić szybko. Okej. Oj, nie chciałem pana wziąć. Yy, ty masz już w sumie? Dobra, i wszyscy chyba już macie. Jesteście kurczę tego, zmutowani. Dobra, florciki, wy macie dużo. O, proszę cię bardzo. To ja rozumiem. No. Tutaj. Ja muszę ten plort kolektorem i dodatkowo music boxa muszę im włączyć, bo kurczę, jak będą się ciągle tak bugować, to będzie źle. Prawda, kurczę. Tak być nie może. Dobra, plort kolektor. Box, bo brakuje mi troszeczkę, ale już przynajmniej się będzie to, będzie to zbierać. Bo to niebezpieczne jest zbierać przy nich przynajmniej. No właśnie, bo tak robią.
Trochę ich trzeba uspokoić. E, music box. Proszę bardzo. Już trochę spokojniejsze będą. No na nich to akurat trzeba. To jest wymagane. To jest wymóg, kurczę. Oj. Nie ma miejsca. No, trzeba to wszystko posprzedawać, bo trzeba zarobić na miejsce. Dobra. Cio. Dawaj jeszcze mi kasy. No i mocno by się teraz przydał upgrade, bo teraz już takie ilości to się gromadzą, że naprawdę by się przydał upgrade mocno. Żeby ile mogę zebrać naraz. No i w sumie dodatkowe sloty też akurat. Bym nie pogardził. Kurczę. Też opcja akurat. Dobra. Tu już daję daszek i już motylki wrzucam. Będę miał chociaż więcej slota. Daszek. Wam nie trzeba tego, ale mogę wam dać to jeszcze. Od razu. No na razie będziecie niestety głodni, bo ja kurczę nie wiem, nie wiem jak to jedzenie jeszcze zdobyć. Dobra, e, jeszcze tak poza tym trzeba... By... Gdzie to jest? O. Pond. Okej. Mam pond. Padły slimy mogą sobie już tutaj przebywać. Okej. To na razie będę sobie trzymał. Tego plorcika. Dobra. E, dawajcie tutaj kaskę mi. Muszę zobaczyć, czy już mogę zrobić jakiś upgrade, kurczę, zaraz. Ja to i zobaczę w sumie już od razu, w sumie. Czy jestem w stanie e, pojemność po prostu slotów zwiększyć. Pojemność slotów. Więc szybko to selam. Żeby też kasa była. Dobra. I teraz idę zobaczyć w sumie, jakie są wymogi do tego. Wymogi, wymogi. Eee, tu. Tabi plorty, mam Jellison, Angle plorty, to ta, też mogę tu wrzucić i Radiant Ore. A, to łatwiutko nawet. To akurat łatwiutko.
Radiant Ore muszę poszukać, to to muszę na tej wyspie drugiej. No i Angry Plorce to tu mogę wyrzucić. W zasadzie. Żaden problemik w sumie. Myślę. Żaden problem. Mm. Okej. To mogą się jakieś tu od was sprzedać ploty, jeżeli jeszcze jakieś całe. Yy, a mało nam zostało, dobra, to nie. Nie ma co nawet. To na razie wrzucę. No i co, będzie trzeba poszukać tych Radiant Orów, których jest sporo w sumie nawet sam tej drugiej wyspie. No i jesteśmy na tej wysepce. Powrotem. Dobra. To gdzie Radiant Ory sobie można znaleźć tak już? Yy, fajnie było. Hmm. To widziałem jakiś... Oj! Ale bym wpadł. E, widziałem na pewno chyba jakiś tamtej dziurze. Tamtym, tam gdzie byłem wcześniej właśnie i znalazłem motylki. To ja tam chyba też widziałem jedno, na pewno, miejsce. Najpierw tam zobaczymy. Ulniemy się właśnie za tymi. Tu co? Tu lata. Phosphor Hunter. Zdenerwowany jest na mnie. No niestety. Dobra. Tam jest dronik w ogóle. I Loki, inaczej mówiąc. Okej. Mhm. Dobra. Spoko, ale gdzie tutaj była ta kostka chyba? Już tu była chyba niedaleko. O, Waterlecu. Okej. Dobra, to to mam już w sumie. Spoko. Mm. Gdzie tutaj, kurczę, może być takie? Gdzieś tu było w tej okolicy chyba. Hmm. Okej, tu nie ma spadku. O, jest Radiant Ore. Elegancio. Chyba dwie sztunie. Okej. No niech będzie. O, o, kolejne. Proszę bardzo. Tu, tutaj jest ich troszkę. Już mam osiem, dobra. To jeszcze tylko dwie sztunie. Mi brakują.
Hmm. Jeżeli się tam jeszcze na górze poszukam, może? Jakieś są może? Przy okazji właśnie patrzę, czy jakieś nektarki może gdzieś trzeba, bo może z kwiatu po prostu? Raz. No z czego niby innego można by zbierać? Busłaksy zostaw mi na razie. A, bo ja szukam tutaj, kurczę, jeszcze nektarów po drodze, czy nie mogę. A tam jest kwiat w ogóle taki wielki. Widzicie go? Kurczę, może tego kwiata tam coś będzie? Co to? Mon... Mondiu nektar. O kurczę. Mamy to. Ciekawe, czy to można zasadzić. Pewnie ta. Ale zobaczymy. Mm. O, jest kolejne. Się okaże, że tak naprawdę nie mogę tego zasadzić i mogę tylko... Złoty slimor! Kurczę, nie mam co mu dać. A, dobra. Z tym, z nim... <gasps> Na razie. Kurczę, wpadłem. Ale mam. Przynajmniej zebrane. Uff, już się przestraszyłem, że to woda. Nie byłoby za miło. A czy czy nie było tych? Hmm. Dobra, e, trzeba by tam wejść, bo tam chyba jeszcze widziałem jeden. W razie czego zbieram jeszcze więcej, no bo może się okazać tak, że nie mogę tego zasadzić, tylko to zebrać. I to jest po prostu coś, coś rzadkiego na przykład. Choć wątpię w to. A jest na to szansa w sumie. Tak mi się wydaje. A, to już wiem przynajmniej, że na drzewach to mogę znaleźć. Albo na skałkach gdzieś przylepione. Też widzę. O, teraz on już... Kurka, teraz już... On, kurczę, jest dostępny. No, myślę. I on blokuje tutaj jakiś portal, więc on blokuje jakiś portal. Jak tego go wysadzę. No dobra. Jakieś trzydzieści rzeczy będzie trzeba tutaj przynieść. Spoko. No zobaczę, czy to będzie, będę w stanie zasadzić, zasadzić, więc po prostu pójdę do siebie. Zobaczę, jeżeli mogę to zasadzić, to połączę tego, kurczę, szopa z tym motylem. Wtedy. Jak nie, no to na razie zostawię go po prostu, czas. Dobra, i chwila prawdy. Czy ja mogę?
Nie. Okej. Czyli się nie da. Okej, no to... No to to nie jest zbyt dobra wiadomość w sumie. To znaczy, że nie mogę za bardzo mm, ich połączyć z tym, tymi shopami. Na ten moment położę po prostu tutaj magazyn, silo w sensie bardziej. I wrzucę sobie tutaj. O, niech to, to po prostu tutaj czeka. Znajdę jakieś slimy do połączenia. Będzie można połączyć w sumie. Wtedy. No cóż, no to po prostu to będę te nektary po prostu wykorzystywał do tego. Mm. Żeby po prostu wysadzić Gordosa. Zobaczymy, co ciekawego otrzymamy. No co, na dzisiaj zakończymy sobie, myślę. Także co? Jak wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie stawić łapki w górę pod filmem. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco z cotygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.